Anzor Azhiev, tak tuż prawie po K S W, tuż, tuż po walce, zwycięskiej zresztą walce. Tuż co, emocje opadły, jak tą walkę teraz tak z perspektywy czasu oceniasz?
Podchodzę do tego, że najważniejsze wygrałem i że po prostu powiem, powiem wam tak, że z jednej strony nie jestem zadowolony, że po prostu byłem tak dobrze przygotowany i nagle w trzeciej rundzie byłem bardzo zmęczony. E, zmęczony zawsze w trzeciej rundzie każdy jest, ale po prostu mnie głowa kręciła się i także tak, tak po prostu ja nie wiem z czego, ale źle czułem. Naprawdę źle czułem i że ani razu chyba w życiu nie byłem tak zmęczony. I także troszeczkę, troszeczkę nie był zadowolony z tego, ale także całkowicie, jeżeli chodzi o przygotowanie, o walkę, to jestem zadowolony. Najważniejsze wygrałem po tych walkach z Sawińskim i to dla mnie najważniejsze.
No wygrałeś właśnie, ale sam mówisz, że troszkę zaskoczony jesteś tym, że tak gdzieś tam sił zabrakło. Mówisz, że do końca nie wiesz czemu, zastanawiałeś się nad tym z trenerami, rozmawialiście o tym?
Rozmawialiśmy o tym, że i trener, trener, trener też mówił, że a ja jak, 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 jak walczyłem, kiedyś, kiedyś zaczynałem walczyć w siedemdziesiąt wagę, wagę lekkiej, potem już szedłem do sześć sześć i to była pierwsza walka, trzy rundy w sześć sześć. I może dlatego i także robiłem sparingi, ważyłem sześćdziesiąt osiem, ja dużo wagi nie zbijam, też czułem bardzo dobrze, ale coś, coś na pewno nie tak było, ale także z trenerem jakieś robiliśmy wywiady, także staramy się jakieś błędy poprawić tam, ale nie chciałbym już, dlaczego tak źle czułem jeszcze teraz mówić, ale na pewno, na pewno następnym raz będzie lepiej.
Następnym razem będzie lepiej. To była taka walka troszeczkę, wszyscy mówili, na przełamanie Anzora, bo tak te wcześniejsze dwa pojedynki e, wściekły, kończyłeś je. No i co? I był taki jakiś gdzieś tam w tyle głowy, że to się musi wreszcie udać, żeby tego pech się skończył?
Mam nadzieję, mam nadzieję, ale było tak, że na przykład nasz plan był tak, że trzy rundy zawalczyć, naprawdę, i że po prostu ludziom pokazać, że możemy też walczyć na, na spokojnie i że pokazać fajną walkę, że ani od razu iść na bójkę i od razu iść na wymianę. I także mieliśmy taki plan i to było dobrze wszystko zrobione, ale po prostu, po prostu jedyny ten błąd, jedyny taki, e, że, że z tego jest, że jestem niezadowolony rzecz, to było kondycja. I w trzeciej rundzie to bardzo źle czułem. A tak plan był tak, że dużo ruszać się na nogach, boksować, dużo zadawać lewego prostego, obalać i stawać, że przeciwnik miał czarny pas i trzeba było łazać w parterze. I tak wszystko, wszystko było dobrze, po prostu jedyne co zabrakło to kondycja. I z tego byłem niezadowolony, ale także to co chcieliśmy, to wszystko pokazaliśmy.
To, co chcieliście, pokazaliście, tylko tak zapytam a propos pokazów, to tutaj jesteśmy na takiej właśnie pokazowej imprezie teraz w Warszawie. Co jest fajniejsze, co przyjemniejsze, wychodzenie do walki, toczenie jej, czy tak tutaj móc stanąć z kibicami, porobić sobie zdjęcia?
No jasne, że to na imprezie robić zdjęć to jest <laughs> to dla łatwa praca, także to każdy może tak, ale ja na przykład naprawdę lubię przygotować się do walki i wychodzić na walkę, walczyć. Wiadomo, to jest stres, e, to trzeba zbijać wagi, ciężka praca, dwa trzy miesiące, ale ja naprawdę lubię to i dlatego trenuję i dlatego e, to jest moja praca i także, ale dzisiaj jesteśmy w Warszawskim Centrum Atletyki, że jest impreza organizowana przez S.
A ty robisz za gwiazdę.
Ale ja nie powiedziałem, że ja nie lubię tego, że jak ktoś mówi na mnie gwiazda i że także, także jest fajne, ale ja lubię też imprezować, ale wolałbym walczyć.
Wolisz walczyć. No to w takim razie powiedz, czy już jakieś plany są kolejne ewentualnie. Ja wiem, że teraz chwila taka bez zastanawiania się nad tym, trochę teraz masz luźniejszy okres, ale czy gdzieś tam już jakieś świtają kolejne propozycje, jeśli chodzi o no, twoje występy na gali K S W?
Nie, na razie w K S W nie, chyba K S W, na K S W trzydzieści zawalczy, teraz K S W dwadzieścia dziewięć na pewno nie zawalczy i szukamy, szukamy walki w zagranicy i prawdopodobnie dziewięćdziesiąt procent zawalczę w grudniu w zagranicy, także teraz dostałem papiery, także możemy spokojnie jeździć i walczyć. Także prawdopodobnie dziewięćdziesiąt procent jest, są jakieś, jakieś e, oferty, ale zobaczymy, zobaczymy, musimy jakieś wybrać coś lepszego i na pewno zawalczę gdzieś w zagranicy. Nie będę, nie będę stojał i to dwa razy w rok to już dużo raz mówiłem, że to jest za mało.
No to powiedz w takim razie troszeczkę jeszcze tak na koniec rąbka tajemnicy uchyl. Mówisz za granicą, gdzie, co, coś wiadomo mniej więcej, już jakieś bardziej szczegóły są znane tego twojego występu?
Po prostu teraz nie, nie jest tak, że na sto procent klepnięte walkę i dlatego nie chciałbym gdzie mówić gdzie. Jest, są, są pomysły i że może wkrótce, wkrótce dowiecie o tym.
To czekamy w takim razie, gdzie będzie walczył Anzor Azhiev za granicą i gratulujemy jeszcze raz zwycięstwa na ostatniej gali K S W. Dziękuję bardzo.